Siemanko, chyba przez moment musimy pogadać. In general mam taki mały problem, znaczy nie mały, tylko duży trochę dla mnie. Nie wiem, czy zrozumiecie moje chaotyczne myśli, ale chodzi o to, że po prostu próbuję się wyluzować, próbuję pograć sobie w gierki off-stream, cokolwiek takiego chillującego zrobić, tylko mam problem, bo nie sprawia mi to radości. Czemu? Bo gdzieś z tyłu głowy ciągle czuję, że powinienem robić coś pożytecznego, nie wiem, pracować nad serwerem Minecraft albo zrobić jakikolwiek film. Tylko że problem jest z tym, że ja na przykład potrafiłem siąść pół dnia, zrobić pluginy do Minecrafta na serwer i tak dalej, a później dalej miałem to myśl, że ej, nie zajmuj się tym, bo coś pożytecznego jest, a bardzo bym chciał się wychillować i pograć sobie w gierki, nie? Tak naprawdę. I właśnie taki mam problem. I też kwestia tego, że na YouTube chciałem bardzo filmy robić. Starałem się po prostu nagrać jeden film, który mi przyszedł do głowy i nagrywałem go chyba z 5 razy, całą tą kwestię, którą miałem tam powiedzieć i wychodziło na to, że ciągle wywalałem to do kosza, bo to nie było dla mnie dobre. I to jest problem w tym, że jeszcze czegoś nie umiem do końca zrobić tak, jak sobie wyobrażam i bym musiał poświęcić na to masę czasu, masę prób, a tego czasu nie mam i wywalam po prostu chyba ze 3 filmy poszły do kosza, które miałem zrobić, no prawie były całe, ale stwierdziłem, że a w sumie to jebać i tak sobie powywalałem to do kosza i nie było to zbyt dobre, tak mi się wydaje, więc nie wiem, może powinienem robić taki film, że sorki, że sobie siądę i se gadam i se jest fajnie, jak najdzie mnie jakaś myśl, to spogadam i będzie spoko, bo na robienie streamów mam czas i tak dalej, tylko że też zawsze mnie to nęka, ej, to nie jest taki dobry content, chuj wie co tam jeszcze i rozpierdala mi się głowa przez to, ale nie wiem. Możecie mieć dosyć mojego pierdolenia, okej, rozumiem, tylko dajcie mi nagrać ten film, dajcie mi wstawić, żeby cokolwiek było, żebym ja poczuł się lepiej, że wy o tym wiecie, że mam z tym problem i że pracuję serio nad tym, a nie wychodzi, więc wiecie, z czym mam problem, wiecie, z czym sobie radzę, dziękuję i jesteśmy ze sobą szczerzy i jest fajnie. Jeśli chcecie takie filmy, nie wiem, jak sobie gadam od czapy, mówię swoje myśli, to bardzo fajnie, bo nie wiem, bardziej mi się podobają chyba takie filmy luźne, że mogę sobie zrobić, mogę sobie pogadać nad czymś, co teoretycznie wiem, bo mam to w głowie teraz i jest gicio niż takie, wiecie, przygotowane, które wywalam później do kosza za każdym razem.
Szybkie nagranie, szybki news dla was. Nie wiem, czy zrozumieliście, czy nie. Po prostu się staram, nie idzie. Jelo. Jak macie jakieś porady, jak sobie radzicie z takimi rzeczami, albo ogólnie jak nachodzą was złe myśli, to jak sobie z tym radzicie i tyle. Trzymajcie się. Dobranoc, albo dzień dobry, albo ciul wie, co tam jeszcze. Trzymajcie się do następnych filmów i na streamach się również widzimy. Trzymajcie się. Na razie.